Często spotykam się z pytaniem, czy RTG zęba jest bezpieczne i czy prześwietlenie jest na pewno konieczne. Podczas standardowego przeglądu dentysta może ocenić tylko te powierzchnie, które widzi bezpośrednio lub przy pomocy lusterka stomatologicznego. Niestety ubytki często znajdują się w przestrzeniach międzyzębowych. Zdjęcia RTG pozwalają dokładniej skontrolować jamę ustną i zaplanować leczenie. Można ocenić stan wypełnienia kanałów, można też zaplanować odpowiednią odbudowę. Szczególnie ważne jest to przy zębach leczonych wcześniej kanałowo. Takie zęby są szczególnie narażone na złamania. Żeby tego uniknąć, należy zastosować odbudowę protetyczną. W stomatologii najmniejsze dawki promieniowania mają cyfrowe aparaty RTG. Zdjęcia cyfrowe polegają na otrzymaniu obrazu na monitorze komputera. Dawka promieniowania jest zredukowana o 90% w stosunku do tradycyjnych zdjęć wywoływanych na kliszy. Małe zdjęcie zębowe ma dawkę porównywalną do zjedzenia 4 bananów, a pantomogram, czyli zdjęcie wszystkich zębów, jakie mamy w jamie ustnej, zdjęcie zatok, zdjęcie kości, ma dawkę taką, jaką otrzymujemy podczas godzinnej podróży samolotem. Otrzymaną dawkę możemy zredukować poprzez stosowanie ołowiowych fartuchów ochronnych, które są w każdym gabinecie stomatologicznym. Nie należy bać się zdjęć RTG stosowanych w stomatologii. Dawki promieniowania są naprawdę minimalne.